No i witam wszystkich pozytywnie zakręconych kolegów, przyjaciół i tych, którzy lubią patrzeć na moje rozdemolki. W tym i kolegę PseudoBudowlaniec. PseudoBudowlaniec ma kanał, na który możecie zaraz wpaść, bo będzie w opisie filmu. Absolutnie nie wiem, co mi PseudoBudowlaniec, kurde, wysłał. No to rozpakowujemy paczkę. Mówił, że często mnie obserwuje i lubi te moje, no wiecie co, nawet się kurde nie mieści ta paczka do kamery. No i kolega mówił, że lubi te moje recyklingi tam, co robię, i otwieramy paczkę, co tam kurde w tym jest ciekawego. No jeszcze z góry. Tak. No i proszę bardzo, same skarbiska. Co to tutaj mamy? Jakaś lampa LEDowa? PseudoBudowlaniec, dziękuję ci bardzo. To będzie chyba... No nie wiem, jeszcze muszę wypróbować, czy to będzie do rozwalenia, albo kurczę, jeszcze będzie służyła. A tutaj widzę jakieś LEDy polutowane, to chyba będzie już spalona. Lampa LEDowa. O, kurde, ciężki materiał, proszę bardzo. Paczucha ważyła sporo. O, tutaj grzałka chyba <laughs> z bojlera. To tak wygląda, nie? Z grzejnika na wodę. Będzie do stali wpieprzone. Dziękuję ci, kolego. Tu jakaś, kurcze, wyrżynarka. Pewnie do rozdemolki u Technicusa. Będę się bawił. Oczywiście będzie odcinek z tego. O, co tutaj dalej mamy? Kurczę, ale materiał. Proszę bardzo. Ostrożnie bym to, kurde, wszystko. Jest. To tutaj zobaczymy później trochę. <clears throat> Co tutaj mamy? Tu jest jakieś, kurcze, produkt. Scrap. Tu jakiś silnik. Jakieś silniczysko fajne. Nie wiem w ogóle, z czego to było, kurde. No. Będzie do rozbiórki fajne. Fajne sprzęciwo. Oczywiście będzie odcinek z tego. No, takie coś. Plastiki wylatują z tego. Bardzo fajne.
Tutaj co? Tutaj <laughs> piła elektryczna. Piłę elektryczną mam przedkręconą jedną, którą znalazłem. Widzicie silnik elektryczny. Będzie rozdemolka z tego oczywiście. Zobaczymy, ile metali kolorowych z tego wyszarpiemy. Dziękuję ci bardzo. Proszę bardzo, to jest materiał. Tu jest jakaś lampa. Jakaś ta lampa, nie wiem, czy to będzie funkcjonowało. Muszę się spytać kolegi. Szkoda by rozwalić, a kurczę, gdyby działało, nie? Fajna lampa. O, tutaj coś takiego. Ciekawe. Lekkie to jest, bez baterii chyba to jest teraz. Nawet nie wiem tak na szybkości, gdzie się baterie wstawiają. O, jeszcze pilot, kurde, do telewizji. Play, stop. No i jeszcze grzałeczka z czajniczka. Proszę bardzo. <laughs> To jest wszystko z tej paczkuni. Jeszcze tutaj ta drobnica. Co my tutaj mamy? Kurczę, ale materiał. Ale materiał, proszę bardzo. Tu jakaś nawigacja, czy co to jest? Jakaś elektronika ciekawa. Zobaczymy, wypróbujemy, czy działa. To będzie chyba nawigacja, nie kolego? Tak. Tu jakieś, kurde, statywy. Statywy chyba do kamerek. To jest kamerka do samochoda. Kiedyś chciałem taką kupić, ale mam inną. Za darmo. Tu jest coś takiego. Co to jest? Kolejna elektronika, kurczę. USB card reader. Czytnik kart USB. Zobaczę. Chyba zostawię sobie. Myszka. Myszka. Myszka, myszka do komputera. Tu jest jakieś USB, coś tam. Kurde, nie wiem, co to jest. Czy to przy myszce, ku myszce, czy co? Zobaczymy, wypróbujemy. Potem kiedyś. <clears throat> Tu jakaś chyba... Co to jest? Ekran do komórki. Dwa ekrany do komórki. USB kabel. Normalnie taki kabel. <laughs> Taki kabel potrzebuję. No to kurde, trafiłeś się, kolego. USB jeszcze stary. Dziękuję ci bardzo. No i tu jest jeszcze kolejny kabel USB, takie na harddiska.
Ze starym USB złączem, takim innym. Na pewno się przydadzą. To jest jakaś płytka, nie wiem z czego. To jest też jakaś płytka z jakimiś bateriami tam. Słuchawki. Słuchaweczki. Latarka. Proszę bardzo. O! Na USB. Wypróbujemy, kurde, czy działa. No bo takie latarki to zawsze się przyda. Się przyda, nie? Komórka. <laughs> Komórka już, o. Już pusta, kurde. Tylko taki, kurde, ten. A tu jest ładowarka do baterii, do jakiegoś fotoaparatu chyba. PseudoBudowlaniec, kurczę, co mam powiedzieć? Z niczego nic wysłałeś mi paczkę o takiej zawartości, kurde, sporej, że normalnie nie mam słów. PseudoBudowlaniec chyba oszalał i takie, kurde, dziwolągi mi tu wysłał. Bardzo fajne, bardzo ci dziękuję za te wszystkie skarbiska. To wszystko się to tu sypie, bo to kurde nawet nie idzie wstawić. Ale najwięcej chyba jestem ucieszony z tego silnika, bo będzie na pewno miedź. Widać stary sprzęt z czegoś, no nie wiem czy co, czy ktoś wie. Albo może kurde będzie wiedział, z czego to jest, to napiszcie tam w komentarzach, z czego taki silnik. Czy co to jest, kurde, bo ja nie wiem, zobaczę. Zobaczę, kurde, na internecie poszukam. No i pilarka marki Skill 400 watów. Będzie do rozebrania. Światło też będzie do rozebrania. Tu jest aluminium. Myślę, że to jest aluminium, chyba tak. Ale grzałka pójdzie do stali. Na skup złomu. I jeszcze elektronika. Oczywiście jeszcze ta piła, bardzo fajna. Będzie do rozebrania. Będzie co robić. Leniować nie będę. Jeszcze nawigacja. Zobaczymy, czy to będzie funkcjonować. Zobaczymy. Dziękuję bardzo za te sprzęciory. Oczywiście ja to wszystko wyużyję do kręcenia jakichś odcinków z rozdemolkami. Dziękuję ci, PseudoBudowlaniec. PseudoBudowlaniec ma kanał, więc wpadajcie do niego, link w opisie pod filmem. No i oczywiście dziękuję ci bardzo, kolego, za tą paczuchę niespodziewaną. Nigdy się nie spodziewałem, że mi ktoś będzie wysłał paczuchy, nie? Z mojej takiej hobby pracy, bo ja normalnie chodzę do pracy na etaty i wiecie co, w wolnym czasie się tam człowiek bawi, no. I co tam? Dziękuję bardzo. Oczywiście wpadajcie do pseudobudowlańca. No i <laughs> do następnego. Cześć.